Kurwa, jak ja nie lubię pracować. Sama muszę prasować swoje mundury, bo oczywiście wielki dym poszedł na kursy. Na co te kursy, jak przecie dostał ode mnie posadę ordynansa, pewnie mu mało pieniążków. W dupie mu się poprzewracało od tego dobrobytu, nie że jestem jakaś kiepska w prasowaniu, ale obowiązkami domowymi zajmuje się Big Smoke, walić to, jak raz wyprasuje to nic się nie stanie, daruję mu, ale niech sobie nie myśli, że jest w ogóle włączona, kurwa. Kto dzwoni? Tak? Katiusza, mówiłam ci, że jak masz problem z czołgiem, to masz iść do brygady mechanii. A no tak, są na urlopie, co dokładnie się z nim dzieje? Stuka przy gąsienicy? Z przodu? To musisz wymienić koła gąsienicowe, zadzwoń do Yukari, żeby wam wymieniła, ona się na tym zna. Tylko jej pomóżcie, żebym nie słyszała, że całą robotę sama zrobiła, to ona wam pomaga. Co mnie obchodzi, że śmierdzi w waszym czołgu? U mnie w domu też śmierdzi spalonym, ale nie narzekam. To popsikajcie odświeżaczem do kibla i będzie git. Dobra, muszę kończyć. Zaraz, co tak smier kurwa mać? No pięknie.
Twoja stara zapierdala.
Co za kupa złomu, na sznurówkach robili te kable kurwa nieizolowane, poskręcane jak krzaki, co chwilę jakieś awarie. Elektronika w tym czołgu woła pomstę do nieba. A na dodatek silnik to chyba na prędce składali. A, pierdolę tego złomam. Big Smoke, weź odłóż tą mangę i chodź mi tu pomóż, bo zaraz nie wytrzymię.
I got friends in high places.
No trzymajcie mnie pięć lat szkoły oficerskiej i lata nauki mechaniki samochodowej i czołgowej, a ty będziesz mnie uczył mechaniki, won do domu obowiązki domowe robić, prosić się w tym domu kogoś o pomoc.
I
O, przerwałam ci? Nie chciałam. Ale kontynuuj, bo mówiłeś o dobrych intencjach w sprawie zamówionego czołgu dla nas. A skończyłeś? Dobrze, to w takim razie zacznę ja. Jak pani Nishizuki wygląda?
Co?
Skąd ty jesteś?
Co?
Z co nigdy nie słyszałam o takim kraju. A czy w co mówią po polsku?
Co?
Polski skurwielu, czy mówisz po polsku?
Tak.
Czyli rozumiesz, co mówię?
Tak.
To powiedz mi, jak wygląda pani Nishizuki?
Co?
Powiedz jeszcze raz co, jeszcze raz co, powiedz kolejny raz co, a cię kropnę skurwysynie.
Jej jest wysoka.
No dalej.
Ma długie czarne włosy.
A czy wygląda jak babcia?
Co?
Wygląda jak babcia. To dlaczego ją chciałeś oszukać metodą na wnuczka?
Nie. Nie chciałem.
Tak chciałeś, chciałeś. Pani Nishizuki nie lubi być oszukiwania oprócz swoich wnuków. Oglądałeś Pulp Fiction?
Tak.
To wiesz, co się stanie z typem, który chciał wydymać pana Wolersa. Teraz poczuj gniew pancernej jazdy.
Smok, popsułeś moją rolę.
Ты заебал, выключи всю хуйню, дай посрать нормально.
Czy oni muszą tak głośno napierdalać o dwudziestej trzeciej? Jasna cholera, ani spokoju człowiek nie zazna, bo jakieś gimbusy studenci czy inni po paprance sobie postanowili bal zrobić. No ja. Big Smoke, gdzie jest moździerz? Zaraz rozkręcę ten kurwidołek. Big Smoke, a dobra, sama go znajdę, powinien być w piwnicy. Zaraz wam pokażę fajerwerki, wypieprzę tą antenę w drobny mak. Teraz ani ja, ani wy nie będziecie mieć prądu.